O, dobra, uwaga, przeróbka. I want you in my room.
I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever.
Nie umiem czytać. Witam wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson. Będziemy, słuchajcie, grali dzisiaj w jakiegoś bardzo dziwnego tajkona. Będziemy uciekali przed jakimś grubym Bobby, nie wiem w ogóle o co chodzi. Będzie nas rzucał tam ścianami, będziemy zbierali pieniądze, żeby uciec od niego, jakoś szybciej biegać. Zobaczymy, co się będzie działo. Nie zapomnij tylko zalajkować, skomentować i zasubskrybować. A na razie, słuchajcie, lecimy na pełnej pup. Bobby nas, słuchajcie, ciągnie od razu w ogóle na starcie. Ciągnie nas za nogę. Wrzuca nas.
You will never escape my house.
Nigdy nie uciekniesz do tego domu. Nigdy.
Ever.
Boże, co to jest? Dobra, musimy uciec, dokładnie. My się nie przejmujemy, musimy uciekać, dobra. I będziemy musieli jakoś zbierać pieniądze, robić się silniejszy. Ty, patrzcie, jest tam i chodzi sobie i co? Ja mogę uciec w teorii? I tutaj są inni też w ogóle normalnie. To jest moje miejsce, tak? To jest mój domek. To jest moja toaleta. Ucieczka, 2,5 miliona siły potrzebuję. I co tu mamy? Mamy tutaj... A, tutaj mamy, żeby uciec, tak? A tutaj mamy co? Żeby zbierać rzeczy? O co tu chodzi? W ogóle, dobra, czekajcie. Na start, słuchajcie, mamy darmowy obrót, tak? Mamy darmowy obrót, dobra. Darmowy obrót. Dawajcie coś fajnego. Podwójną siłę mam chyba. Podwójna siła na 5 minut, dobra. I co teraz? Co mogę z siłą zrobić lepszego? Podnieść to? Nie mogę tego podnieść? A tego mogę podnieść? Nie mogę podnosić tych rzeczy. Bo śmieci, słuchajcie, nie możemy podnosić, nie wiem czemu. A mogę tutaj coś podnieść? Tutaj co? O, kup przenośnik. O, tutaj budujemy swoje rzeczy, dobra. Uaktualnienia. Otwórz. <laughs> To mój komputer, patrzcie, dźwięk Windowsa był w ogóle i wszystko. Potrzebuję co? Zakup 5 siła, coś ten, dobra. Ale śmieszne dźwięki są, ty. Dobra, tutaj są co, jakieś soki moje? Zatrudnić pracownika. O, ja bym chciał. Automatyczne uzupełnienie, dobra. A skąd zgarnąć siłę? Skąd siłę mogę zgarnąć? Bo ja nic nie mogę kupić, na razie, bo nie mam siły. Tu bym mógł, słuchajcie, wyłamać ten. Włóż obiekty, o! A, muszę teraz pójść i wrzucić śmieci, dobra. Słuchajcie, czyli tak, zbieramy śmieci. My musimy zbierać pieniądze w takim razie, przynajmniej na razie. O, zbieram lejsy, słuchajcie, bo lubię chiperki. Zbierniamy lejsy i coś mogę jeszcze? Nie, mogę tylko jednego, dobra, na razie możemy tylko jednego, pewnie potem będzie można więcej. Dobra, zebraliśmy śmiecia, zebrałem lejsa. Wkładamy go tak. I teraz co? Ja go muszę sam przerobić, dobra. No, potem będzie mi to pracownik robił, a na razie muszę to sam to robić wszystko. Dobra. Zmiażdżę to. Przerabiam to wszystko na śmieci i mamy piję białko, żeby być silnym. I mamy dwa siły. Dobra, słuchajcie, mamy dwa siły i mogę pracownika zatrudnić, żeby mi to sam robił, tak?
Zatrudniłem <laughs> Werkę aferkę, żeby mi to robi. Werka, słuchajcie, pomaga mi tutaj wzmocnić siłę się, trochę wiecie, tutaj mi mieli mi tutaj na ten... Ej, Werka, ty, a nie pomożesz mi innych rzeczy zrobić? Tylko na razie jedną rzecz będziesz robić? No dobra, słuchaj, nie ma problemu. Ciekawe, co będzie Aga robiła, słuchajcie. Dobra, mamy 3 siły i potrzebuję 5, żeby Agę zatrudnić, mam nadzieję. Będzie Aga i Werka pomagały mi tutaj zrobić to. I co, dawaj. Będzie Aga? Jest ja! <laughs> Dobra, słuchajcie. Mamy, słuchajcie, gang bandy bananów. Nie wiedziałem, że ja dzisiaj na bandę banan sam nagrywam, ale tak, słuchajcie, będzie. Dobra, i mamy w ogóle podwójną siłę razy ten. Dobra, dobra. Trzeba, słuchajcie, korzystać z moich 5 minut. Co ja tu mogę robić? Oj, Boże, nie widzę. Co ja tu mogę kupić w ogóle? Szybciej białko, więcej siły, więcej miejsca na białko w przenośniku. O, to jest też bardzo dobre, dobra, to jest bardzo dobre. Potrzebuję ja sobie więcej miejsca, żeby nosić, dobra. Ale na razie potrzebujemy też pracowników, bo nie chce mi się, wiecie, kopać ręką tego wszystkiego, nie? I potrzeba 2,5... Babi, w ogóle co ty tu robisz? On tak chodzi i se tutaj szuka ludzi? Mogę u innych zobaczyć, co się dzieje? Halo? Halo, u ciebie co tam się dzieje? Ty, patrzcie, patrzcie, u niej jak to się dzieje, patrzcie, patrzcie, ty! Mam wykupione tutaj rzeczy. Kopią jej. Wszystko jej tłuką tutaj, takie zawodowo. Dobra, słuchajcie, musimy się ulepszyć. Musimy być najlepsi, słuchajcie. Ej, ty, Wera się zmęczyła, co jest? Wera nie śpi w pracy, co jest? No co ty? Obudź. Sorry, Wera, nie chciałem. Ty, jak oni nic nie robią długo, to zasypiają i trzeba ich młotkiem owalić. Widzieliście to? Chryste Panie. Dobra, dobra, słuchajcie, sorry, sorry, nie chciałem. Nie chciałem, słuchaj, nie chciałem, ale dobra, słuchajcie, pijemy do końca, trzeba wypić. Boże, Aga nie śpi w pracy! Nie śpi Aga w pracy, trzeba robić! Słuchaj, trzeba pić białko. O, mamy podwójne cały czas jeszcze. Cały czas dostajemy podwójną siłę. To jest, słuchajcie, teraz bardzo przydatne. Dobra, potrzebuję więcej włożyć obiektów. Dobra, słuchajcie, farmimy, farmimy na pełnej. Trzeba, słuchajcie, wykupić tutaj, trzeba tak zrobić, żebym ja mógł tylko latać, a oni cały czas to tłukli, nie? Bo na razie jest problem, bo ja muszę teraz chodzić i robić pełno rzeczy naraz, nie? Ostatnie sekundy siły, szybko! Szybko wyciągamy, ile możemy jeszcze. Uwaga, zdążę to zrobić? 5 sekund mam. 4, 3, 2, 1. Dobra, mamy podwójną jeszcze, tak? 2, dobra, mamy podwójną, dobra. I dobra, słuchajcie, kolejny pracownik. Kolejną misagę mam? Ej, Wera, nie śpi! Jesteś pierwsza w kolejce, musisz pracować najciężej, bo jak ty się spóźnisz, to wszyscy się spóźniają. Dobra, dobra, pracujemy. Mam klona Misagi, słuchajcie. Zagubiona siostra Misagi jest, kolejna. Dobra, i teraz trzeba 20. Mam nadzieję, że będzie kolejna Misaga, nie jeszcze. Będą 3 Misagi i Werka szef. Dobra, dobra, trzeba uzbierać 5 jeszcze. Mamy 5, trzeba 20 uzbierać, dobra. Zbieramy 20. Słuchajcie, zakręcimy jeszcze raz, muszę zakręcić. 25. Dawajcie, co to będzie? Uwaga. Kręcimy. Bum! Kręcimy, kręcimy. No, dawajcie, 5. O, respin. Dodatkowy spin?
O, a to tylko jeden czy dwa? Czy mam dodatkowy, dodatkowy? Czy to tak działa, czy nie? Na 15 minut mamy siłę, dobra, super. I mam kolejnego? Nie, nie mam kolejnego, dobra, to taki tylko skan, dobra, mamy na 15 siły siłę podwójną. To się nam bardzo przyda, słuchajcie, moi drodzy. To się nam bardzo przyda. Aga, wstawaj! Szybko, trzeba robić. Trzeba robić szybko, szybko. Chyba, słuchajcie, oni to walą, ja idę po kolejnego szybko. Idę szybko po kolejny. Dobra, tu mamy jakiś mały. Była jakaś noga kurczaka. W ogóle pełno fajnych rzeczy leży, nie? Jakieś rekiny, jakiś taki stickbook taki pełno z memików, jakieś, słuchajcie, rzeczy pełno leży. Ej, słuchajcie, nie śpicie! Halo, nie śpimy, pracujemy! Nie śpimy, zasuwamy, słuchajcie, ja też zasuwam. Szybko, szybko. Podawać mi tutaj. Dawaj, ja go rozwalaj te śmieci. Dobra, i mamy. I mamy podwójną siłę, dostajemy dwa za każdego, dobra. Boże, jakbyśmy dostawali tylko jeden za każdy, to by była tragedia, nie? Byśmy tutaj robili, słuchajcie, całą noc i cały dzień. Dobra, pijemy, bum, 11. I bum. Ile? 12. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy. Brakuje jeszcze? Brakuje nam jeszcze, słuchajcie, brakuje nam jeszcze, dobra. Jak już będę miał 20, to będzie już git, będzie już, słuchajcie, automatycznie wszystko lecieć. Bobby, dawaj pająka! Boże, jaki wielki pająk straszny. A co się stanie, jak mnie złapiesz?
Need my share. A store with me or something.
O! <laughs> Dobra, Bobby po prostu cię nokautuje, dobra.
I left
Rozumiem, rozumiem. Dobra, od Bobby'ego nie chcesz uciekać. Bobby cię po prostu dosłownie nokautuje. Zobaczymy potem sobie najsilniejszych. Ciekawe, ile są najsilniejsi ludzie. O. Zaraz zobaczymy. Dobra, bum. Robimy, robimy śmieci, słuchajcie. Robimy śmieci, bum, pijemy białeczko. Gul, gul, gul. 17 siły. Kopiemy, kopiemy, słuchajcie, będzie 20. Bo słuchajcie, piszcie w komentarzach, co uważacie, nie? Czy będzie Aga, czy będzie Werka, słuchajcie. Ej, nie śpimy! No halo, nie śpimy, ludzie, bo... Dobra, uwaga! Są trzy Agi, słuchajcie. Trzy misagi. Mamy, słuchajcie, aktualnienia przecież. Dobra, to wyróbcie. A co my tu mamy jeszcze raz? Mamy tak, zrób białko szybciej, czyli szybciej robią. Więcej siły dostaję za każdym razem. I więcej miejsca. Dobra, ja chcę siły więcej. Tak w skrócie, no ja chcę więcej siły. Bo to mi daje... Co, będę za jedno białko dostał więcej, tak? Chcecie mi powiedzieć? I jeszcze raz dwa to, bo mam ten bonus. Dostaję teraz 3 za to. Dostaję, dobra, kupujemy tego, słuchajcie, pełno. Kupujemy tego pełno, to jest podstawa. Kupujemy na pełnej to, bo to jest, słuchajcie, to, że to nam będzie dawało, wiecie, im szybciej to kupimy, tym więcej mamy, nie? To to jest najlepsze. Ej, kurczę, nie śpić wszyscy, obudzić się, bum i bum! Werka, Misaga, Misaga 1, Misaga 2. Wstajemy, pracujemy, słuchajcie. Mamy, słuchajcie, już chyba na maksa prawie to. Wykupiłem nam, słuchajcie, tego pełno razy już. Mamy chyba teraz co? Ostatni raz możemy kupić? Tak. Ostatni raz, bum, maksymalna mamy. Maksymalną ilość siły. Potrzebujemy teraz tylko więcej miejsca trochę, bo w sumie raz miejsce bym kupił. Bo miejsca nam trochę brakuje, nie ukrywam. Dobra, więcej miejsca. Bum, kupię dwa razy na przykład na razie. I kupię jeszcze nam co? Szybciej robienie? Zrobimy szybciej to. Dobra, i robimy szybciej, bo oni to za długo leci.
Dobra, i na razie mamy te upgrade'y i możemy co? Teraz potrzebujemy, słuchajcie, uzbierać 50. Potrzebujemy uzbierać 50, żeby drzwi wyważyć. Mamy tu z jakiegoś... Co to jest, słuchajcie? Co to za ryba? Z jakiego to memiku jest? Ktoś ogarnia, co to za ryba? Bo to na pewno z czegoś jest coś, założę się. Jak ktoś coś wie, to napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekaw. Ale dobra, możemy teraz 15 rzeczy włożyć. A jedna rzecz daje nam to 14. Czyli szybkość... Ej, Aga, wstawaj! Czyli szybkość robienia, słuchajcie, nam pomaga, bo im więcej... Każda rzecz zapełnia na maksa koszyk, nie? Czyli po prostu szybsze robienie też nam zrobi, że mamy więcej wtedy dzięki temu. Czyli trzeba jeszcze szybkość na maksa usprawnić. Dobra, robimy to wszystko na maksa, słuchajcie. Widzimy się, jak zrobię to na maksa wszystko. Dobra, mamy, słuchajcie, wszystko na maksa już dosłownie. No na kompie, no już nie mamy co ulepszać na razie przynajmniej. Przynajmniej na razie nie mamy co ulepszać. Mamy tutaj 25 miejsc aż, dobra, to idziemy zapełnić, słuchajcie, kosz na maksa. Zbieramy 50, wyważamy drzwi i patrzymy, co tam się jest ciekawego. Ej, Bobby, słuchaj, słuchaj, nie chcę cię denerwować, nie, ale zaraz ci włożę ten worek gdzieś, gdzie nie chcesz, uważaj lepiej. Lepiej nie podchodź do mnie. Ja tu, uwierz mi, ja tu ucieknę od ciebie, nie? Uwierz mi, ja tu kiedyś ucieknę od ciebie, dobra. Wkładamy im na maksa rzeczy, żeby tutaj pracowali. Pijemy nasze białko, które daje nam razy milion i rozwalamy drzwi. Bum! Chryste panie, to serio rozwaliłem w kosmos. Gdzie my jesteśmy? Co to jest za dziwne miejsce, patrzcie. Co to jest za chłop bezdomny jakiś? No słuchajcie, wygląda super, wygląda super, dobra. Przenośnik musimy jakiś kupić, dobra. Ej, nie spać, nie spać! Nie spać, nie spać na pracy, bo tutaj wszystko wtedy stoi, cała produkcja. Dobra, dobra, i co? Przenośnik. O, i mamy. I mogę tutaj, o, tu mam aktualnienia też, tak? Kolejne. Więcej jeszcze siły, jeszcze szybciej. A, żeby to pracowało jeszcze więcej, jeszcze lepiej. Bobby! Nie przeszkadzaj w pracy. Ej, mama, zabrałaś mi śmieci! Halo, zabrała mi to. To było pod moim domem, nie... O, bierzemy rybę.
Forever.
Ej, słuchajcie, tamtej nie lubię, słuchajcie, naprzeciwko mojego sąsiada, nie?
I was a nobody.
Jakiś TYCOON Riany Hanas. Ja jej nie lubię, słuchajcie, nie lubimy się. Ona mi zabrała śmieci spod domu. I to chyba bardzo poważne, słuchajcie, wykroczenie to jest, nie?
Kidnapping innocent people.
Dobra, wkładam tutaj śmieci i wstawać! Aga, Werka, wstawać, nie udawać, słuchajcie. Trzeba ciężko pracować tutaj. Dobra. I tu możemy co? Zatrudnić pracownika też kolejnego. Mamy kolejną Werkę oczywiście. Werka, słuchajcie, na przodzie to jest dla niej standard. Ona zawsze tam na przodzie jest. I możemy nic nie kupić na razie, dobra? A tu jest na maksa wszystko, dobra. Kupujemy pracowników tam, trzeba wszystko wyrolować tam. Rihanna, słuchaj, no. Ty, monsterek tam jest, patrzcie, monsterek, ja chcę monsterka. Mogę monsterka wziąć jeszcze? Ty, mogę, o! Mogę teraz dwie rzeczy mieć. Ale super! Mogę mieć dwie rzeczy, mogę tam i tam zanieść. No to idealnie, to idealnie, tego mi brakowało, słuchajcie, tego mi brakowało. Tutaj mogę uzupełnić zapasy. Agą patelnią, słuchajcie, zdzielić mogę szybko. Dobra, Werka może robić. I kolejna Aga. Ej, ciekawe, czy będzie tak samo, czy będzie tutaj znowu Werka i trzy misagi, słuchajcie. Szansa na to, że będzie tak idealnie znowu tak samo, to jest bardzo mała, ale może się uda. Może się uda, dobra. Pijemy tutaj. Mamy jeszcze 4 minuty siły. Tu jest 80. Ciekawe, czy to da więcej. Uwaga, jak myślicie, to nam da więcej? Też nam dało tylko jednego.
O, nie dało to nam tylko jednego. Chociaż jakoś mam wrażenie więcej dało. Jakieś dziwne wrażenie mam, że więcej dało. A ciekawe, czy to ten mnożnik siły będzie działał też na tutaj, na to, czy nie? Mam teraz jeszcze więcej, czy nie? Chyba tak, powinien chyba tak działać, nie? Jak myślicie, da teraz więcej, czy nie? Dostaję więcej? 42, jakieś 65? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. A na razie wy nie śpić. Słuchajcie, pracujemy, tu mam 10, dobra? To powinno być bardzo dużo, nie? 145, dobra, brakuje nam tylko trochę jeszcze. No bo tutaj potrzebujemy co? Więcej siły, nie, więcej schowka potrzebujemy, dobra, więcej schowku siły. Uzbieramy, słuchajcie, 750 jeszcze, musimy uzbierać 750. Nie spoczniemy, dopóki nie zobaczymy, jak się kolejne miejsce otwiera. Ej, Aga, słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. <laughs> Ten dźwięk patelni, słuchajcie, ten dźwięk patelni nigdy nie przestanie być zabawny, nie? To jest naprawdę, słuchajcie, najlepsze. Boże! Nie śpimy, pracujemy, macie śmieci, bum! I mamy pracownika, uwaga! Misaga czy Aga? <laughs> Misaga czy Vera będzie, uwaga? O nie, tutaj Vera, słuchajcie, tu musiała być Vera, najwyraźniej tutaj ciężko się pracuje. Po tej stronie cięższa praca wymaga. Aga jest, słuchajcie, od tych drobnych rzeczy, nie? Vera jest od tych najtwardszych. Vera pracuje z samego początku, nie? Rozwala najwięcej na początku. Aga tutaj, słuchajcie, wiecie, drobne problemy musi naprawiać. A wy co, tutaj śpicie? Nie wolno spać, no co wy? Mogę jakoś zrobić, żeby oni nie spali? Wiem, że energy drink chyba właśnie to robi, że oni nie śpią, nie? Ale nie, za to Drina na pewno dostaje więcej. Ty patrzcie, ja podniosę te dwa, a patrzcie, ile to będzie. No, na pewno za nie dostaje więcej, dobra. Czyli te są taśmy lepsze niż te drugie, dobra. I mamy tutaj Misagę. Mamy Vera, Misaga, Vera, Misaga. Idealny balans, słuchajcie. Tak jak powinno być. Pijemy te po drodze. Gul, gul, gul. Tak, te dały mi tam 6, a dali mi... One mi dają bardzo mało, dobra. Czyli tam ewidentnie jest lepiej, dobra. O, zabierzemy je spod chaty, patrzcie. Zabiorę je śmieci... O, tego zabiorę je spod chaty.
Oh man, I'm quite tired anymore.
Bobby, Bobby, słuchaj, nie chcę w ciebie wchodzić. Lepiej se uważaj, dobra? To jest mój dom, nie wchodzisz do mojego domu. Znaczy, to jest twój dom, a my jesteśmy w nim w sumie, ale nie wiem, jak się to też znaleźliśmy, ale to nieistotne. To jest mój dom. Tutaj. Aga! Nie zamulaj! Dobra? Wy tutaj, słuchajcie, też nie zamulać. Bum, bum, bum. I aktualnie nie. Szybsza robota? Nie, nie potrzebuję szybszej roboty, to na końcu może być. Chociaż teraz w sumie się przyda. Dobra, teraz się przyda szybsza robota, żartowałem. Żartowałem. O nie, siła mi się kończy razy dwa. O nie, szybko trzeba pić. Pić białko! Szybko, szybko! Pić białko! Uzupełnić! I pić białko, szybko, szybko, mi się kończy mi się siła. Ostatnie sekundy. O, szybko, szybko. Vera, nie śpi! Nie spać, szybko! Pracować białko, ostatnie sekundy! Ostatnie sekundy białka! Szybko, szybko, pijemy! Dobra. I usprawniamy, usprawniamy. Więcej siły i więcej siły, dobra. I pijemy. Aga, nie śpi, to jest krytyczny moment, ostatnie sekundy. Szybko trzeba uzbierać, ile się da. Bum. Dobra, pijemy. I pijemy to. Gul, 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 gul. I gul, gul, gul. 8 sekund. Chyba te są więcej warte, słuchajcie, te trzeba pić, słuchajcie. Dobra, i tutaj ostatni. Szybko zdążymy?
O, mam nadzieję, że zdążyliśmy, ale chyba nie. Wydaje mi się, że nie zdążyliśmy. Chyba, słuchajcie, wszyscy sobie pięknie pracują. Aga, tylko obudź się ty. Dobra, słuchajcie, wszyscy pięknie pracują, słuchajcie. Wszystko tutaj praca rwie. Pomyślałem w sumie, tak pomyślałem, słuchajcie, że poczekam, nie będę zbierał moich napoi, nie? I teraz zakręcę kołem jeszcze raz, żeby zebrać podwójną siłę, żeby dostać podwójny bonus za to. I co dostaniemy? Zakręcimy spinem. Siła na 15 minut wyszła. Już widzę, bo dostałem tutaj na górze. Mamy na 15 minut znowu siłę, dobra, super, idealnie. Idealnie, dobra, wyjście. Ej, ej, nie słyszę tutaj kilofowania. Nie słyszę tutaj uderzeń, dobra. Możemy to zgarnąć, mamy podwójną siłę. Bum. Mamy tysiaka. Mamy tysiaka, słuchajcie, na wszystko nas stać. Dobra, mamy tutaj więcej siły. I mamy też tutaj, żeby szybciej robili. Dobra, i to jest nasz maks. I teraz potrzebujemy tylko zbierać na drzwi, a wypijemy tutaj to i będziemy mieli? No prawie. Brakuje nam, słuchajcie, minimalnie. Minimalnie. O, to weźmiemy i mamy. I uwaga! Słuchajcie, wykładamy drzwi. Bum, bum. Wyleciało w kosmos. Mamy kolejny pokój. Mamy serwery jakieś, horyzont. Dzień dobry. Dobra, i kupujemy, możemy też kupić przenośnik już, uzbieraliśmy na niego. I teraz co? To by kosztuje 5000, a ci kosztują 600. A to po 600 7000. Boże, wszystko strasznie drogie się, moi drodzy, robi. Wszystko się naprawdę robi drogie. Ale tak to, słuchajcie, wygląda. Tak wygląda właśnie pięknie gierka. Jestem ciekaw, słuchaj, ej! Nie śpimy, pracujemy! Idę, słuchajcie, na spacer szybki. Idę jeszcze na szybki spacer. A wy tam, słuchajcie, zapatelniuję was na razie. Dobra. Idziemy zobaczyć, słuchajcie, jak wygląda u innych. O! Podnosiłem się, tylko myślałem, że zdążę złapać, a on się obrócił. Bobby, no co ty?
That's so you to say.
Szalałeś? Dobra, słuchaj, biorę to, słuchaj, biorę to i kradniemy mu rybę.
I hope you like hanging out here with me.
Dobra, kradniemy rybę i słuchajcie, jakiś inny tutaj sąsiad jest.
You like it.
Jestem ciekaw, jak u niego wygląda, patrzcie. <gasps> A u niego tak słabo, patrzcie. Ale biedny jest, słuchaj. A mogę mu wstawić do kosza? Mogę mu pomóc? Albo zapłacić za niego? Mogę za niego zapłacić? Nie, nie mogę. Elo, byku, co tam? Jak się bawisz? Dobrze ci pracujesz? Dobrze pracujesz? Słuchajcie, ja jestem twoim drinkiem, słuchaj, ja jestem twoim drinkiem. O, ty, witam, elo! Elo, byku, to też nie twoje mieszkanie, tu robimy imprezę, widzę. O, są imprezę robimy. A nie, on chyba zobaczył teraz, zorientował się, że pomylił mieszkania chyba. Byku, gdzie uciekasz? Chodź tutaj. Idę do ciebie. O, mamy tu najlepszych. Najsilniejsze ludzi. Ludzi, 30 razy ktoś, 31 razy ktoś uciekł. Chryste Panie. O, patrzcie, to jest jego chata. Mamy jego chatę, uwaga, i co? Jak tam on? On też dopiero zaczął, patrzcie, dopiero, wszyscy tam śpią u niego. Chyba jestem najlepszy na serwerze, patrzcie. <gasps> Ty faktycznie jestem najlepszy na serwerze.
Autentycznie, tu można być tylko 4 ludzi i nikt nawet drzwi nie ma powywalanych. Jestem najsilniejszy, słuchajcie. Halo, nie spać! Jak możecie spać wszyscy? Bum, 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 bum! Nie śpimy, pracujemy! Bum, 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 bum! Bum, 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 bum! I want you in my room. <laughs> To idealnie pasuje, ty. Powinienem słuchaj, <laughs> muszę, słuchajcie, poczekać, aż wszyscy zaśpią i zrobić bum, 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 bum. Zrobić do rytmu to. <laughs> Albo nie, słuchajcie, lepiej zrobię przeróbkę. Po co mogę robić? Siła montażu! No bo a tymczasem, słuchajcie, możemy tutaj pracowników pokupować. Bardzo drodzy są. Misagi, słuchajcie, jesteście strasznie drodzy. Ja tutaj nie mam dla was, tyle aż. O, elo! Jak tam Witu, byku, widzisz tak fajnie u mnie? Mam 3 pokoje aż, a ty co? Dalej bez innych, bez pokoi? O? Masz coś do powiedzenia na swoją obronę? Patrzcie, jaki gangsta skład jest u mnie. Wszyscy patrzą, słuchajcie, podziwiają, jak tu u mnie pięknie wygląda. O, ciekawe czy, a ty, to w ogóle jakieś takie Jerbos, jakiś ten, ciekawe czy Misagę znają, słuchajcie, albo Werę, bo w sumie to jest takie śmieszne, nie? Bo ja mam w sumie, nie mogą tak normalni ludzie mieć takich rzeczy. Nie każdy, słuchajcie, może pozwolić sobie mieć Werę albo Misagę w znajomych, nie? Hi! O, hello! Zapytałem się go, czy ma jakieś mleko dla mnie. Ma trochę białka dla mnie. O nie, słuchajcie, Misagi zasnęły. Ty, patrzcie, jest ten moment, wszyscy śpią. No sorry, <laughs> powiedział, że nie. O, ale patrzcie, on może budzić mi ludzi. Podziękuję mu, słuchajcie, thank you. Papa, byku. Koleś, słuchajcie, zdzielił sobie Misagę i moją Werę. O, dobra, uwaga, przeróbka. I want you in my room. <laughs> O, tam też śpią Misagi, słuchajcie, ale ty, nie, to idealnie, bo tam jest takie bum, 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 to są idealnie też 4, nie? Słuchajcie, ja nie wiem, czy oni o tym myśleli, słuchajcie, o tym, czy oni o tym pomyśleli, że to jest takie cudowne. No, ja nie wiem, oni są, słuchajcie, twórcy tej gry to geniusze dosłownie, geniusze, nie? Bo słuchajcie, na przyszłość będziecie grali sami w tą grę, to powiem wam tak, nowa taśma daje nam dużo więcej, nie? Bo patrzcie, ja wam teraz nawet pokażę, udowodnię, nie? Mamy tutaj, słuchajcie, 15 drinów, 16, no mamy 16 drinów, to nam da bardzo dużo. To nam da 1000 ponad, tak? Tutaj mamy 11, też nam powinno trochę dać, jakoś nie tak dużo. A da nam ile? Jakieś 100, nie? Bardzo mało. O! Uwaga! Tyryryryry. I want you in my room. Ty, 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 ty. I want you in my room. Ty. <laughs> To słuchajcie, najlepsza rzecz w tej grze. Dobra, a tutaj mogę coś zrobić, żeby było szybciej? Nie, dobra, tu jest wszystko na maksa, dobra. Tutaj kupujemy pracownika. Uwaga, ostatni pracownik. A nie, to ja. Ja nie jestem ostatnim pracownikiem. Tak naprawdę Werka jest, dobra. I tutaj na ten jeden drin, uwaga, ciekawe ile nam da. Uwaga, jeden tylko. Oj, ale nam jeden strasznie dużo daje, dobra. Wstawać, Misagi, wstawać! Dobra, tutaj nam dają bardzo dużo te driny, pojedyncze dosłownie. Dobra, słuchajcie, ja się na razie żegnam. Zostaję tutaj z armią Misak i Werek ciężko pracujących. A na razie, moi drodzy. A na razie, moi drodzy.
Nara!